Dzięki śliczne za to pytanie na temat bursztynu. Jak ja uwielbiam takie pytania. Po prostu one są cudowne, niezależnie od tego, jak długo bym myślała, jaki temat ogarnąć, żeby to było ciekawe dla akwarystów. W życiu bym nie wpadła na to, że można do akwarium włożyć bursztyn. To jest, to jest super ciekawe, bo sprawa z bursztynem nie jest taka oczywista i prosta, jakby się mogło wydawać. Jak mamy kamień, to mamy kamień. I ten kamień ma skład mineralny, ale bursztyn jest organiczny, czyli mm, wiemy, że on ma większą tendencję do tego, żeby wpływać na mm, środowisko niż coś, co jest nieorganiczne. I teraz ten bursztyn, między innymi, on ma całe stado różnych składników, które są skomplikowane, kręcone i, i bardzo brzydkie chemicznie. Znaczy pewnie dla chemików one są piękne, ale dla mnie one są niepiękne. I najważniejsze jest to, że bursztyn bałtycki ma kwas bursztynowy. I ten kwas bursztynowy może wpływać na otoczenie. Stąd się też wzięły legendy o, legendy lub nie, o jego magicznych, leczących, cudownych, niesamowitych właściwościach, związanych właśnie z działaniem przeciwzapalnym, jakimiś leczniczymi skutkami, jakimiś wchłaniającymi toksyny i tym podobne bajery. I dzięki temu mamy informacje, <laughs> chociaż strzępki informacji na temat tego, jak zachowuje się bursztyn w akwarium, bo jakiś naukowiec faktycznie się tym przejął i stwierdził, że to sprawdzi, jak ten bursztyn działa, czy on rzeczywiście coś leczy, czy nie leczy, czy, czy on wydziela ten kwas, czy go nie wydziela. I konkretnie zajął się takimi naszyjnikami, które sprzedaje się dla niemowląt, żeby trochę im ulżyć w trakcie ząbkowania. Ale to nas nie interesuje. Interesuje nas bardziej to, znaczy już mogę Wam powiedzieć, że to nie działa, ale to nic, nie, nie, nie o niemowlętach tu mowa. I teraz tak, bursztyn bałtycki ma właśnie ten kwas bursztynowy i ten kwas zajmuje jeden przecinek czterdzieści cztery procent masy samego bursztynu. I czyli jeżeli mamy kulkę, która waży siedem gram, to będzie w niej około stu miligramów kwasu bursztynowego. To wszystko jest mega, mega o, takie uogólnione, bo w tym materiale te dane są bardzo szczegółowe, tam jest w ogóle uśredniona waga jakichś koralików, które później miały różne stopnie i zawartości tego kwasu bursztynowego w zależności od ich koloru, w ogóle pokręcone, mniejsza. Uśredniliśmy, jakby dla naszych potrzeb to jest w zupełności wystarczające. I teraz, Problem jest taki, że ten kwas jest kowalencyjnie związany z innymi substancjami chemicznymi poprzez wiązania estrowe i odgrywa integralną część struktury żywicy kopalnej. Chodzi o to, że jak mamy jedną cząsteczkę tego kwasu bursztynowego, drugą cząsteczkę kwasu bursztynowego, to one sprawiają, że ten bursztyn się trzyma kupy. One go spajają. Krótko mówiąc, żeby wydzielił się kwas bursztynowy, ta grudka musiałaby się rozlecieć. I to już daje nam jakąś podpowiedź, bo jak ta grudka się rozleciała, to mamy się czym martwić. Jeżeli ta grudka się nie rozleciała, to znaczy, że jest mała szansa na to, że ten kwas bursztynowy w ogóle gdzieś tam się z tego bursztynu uwolnił. Bo generalnie bursztyn sam w sobie go nie wydziela. To nie jest tak, że on go sobie wydziela, wydziela, a jego tam ta ilość się nie zmniejsza. Nie, ona się zmniejsza, jeżeli ta struktura, czyli jeżeli od, o, odłupie się kawałek, to wtedy ten kwas się wydziela. Jeżeli struktura pozostaje nienaruszona, nie ma opcji, żeby wydzielił się ten kwas bursztynowy. I teraz pytanie, czy to się nie rozpuszcza? I były robione takie doświadczenia, że te kulki bursztynowe były zanurzone w oktanolu lub soli fizjologicznej buforowanej fosforanem o P H pięć i pół, nie uwalniały żadnego mierzalnego kwasu bursztynowego. Sprawa łatwa. Oktanol to jest alkohol i sól fizjologiczna jest już nam bardziej bliska, jeżeli chodzi o coś, co jest związane z wodą. I teraz nie ma danych dotyczących tego, jak ten bursztyn zachowuje się w wodzie w wodzie, gdzie jakby nie, bez zawartości alkoholu i tym podobnych składników, ale jeżeli w soli fizjologicznej on w ogóle nie uwalniał tego kwasu bursztynowego, istnieje duże prawdopodobieństwo, że w akwarium też by go nie uwolnił. Jednak <laughs> w tym oktanolu po jakimś czasie, tam było siedemdziesiąt dwie godziny, tam z tego co pamiętam było do dwóch tygodni. I jak zanurzy, zanurzono je w alkoholu, to po pewnym czasie w jednej próbce te kulki się rozleciały. Jak one się rozleciały w tym alkoholu, to wtedy wydzielił się kwas bursztynowy. Nie było tego dużo, ale jednak gdzieś tam ten kwas bursztynowy się wydzielił. Nie było prób robionych w samej wodzie, więc trudno powiedzieć, jakby to zadziałało.
ale prawdopodobnie nie byłoby żadnego efektu, właśnie ze względu na to, że ta struktura, te wiązania są bardzo mocne i trzeba do tego podejść umiejętnie, jakby, oczywiście jeżeli robi się to celowo, żeby te wiązania rozbić. Natomiast w samej wodzie akwariowej jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że występowałby czynnik, który mógłby te wiązania rozbijać. Także raczej mała szansa, że jakieś duże ilości tego kwasu by się gdzieś tam wydalały. Jeżeli on się jednak rozleci, to wtedy kwas jak to kwas będzie obniżał pH wody, więc to może być bardzo szkodliwe. Pytanie, jaka jest wielkość bursztynu w stosunku do litrów wody. Jeżeli ten bursztyn byłby malutki, na dwa tysiące litrów akwarium, to wiadomo, że to się tam klęska nie wydarzy żadna, nie? Ale jednak to jest kwas, więc trzeba też zabrać pod uwagę jego szkodliwość pod względem zakwaszenia wody. Nie chodzi o jego działanie jakieś tam bioaktywne, ale bardziej chodzi o to, że fizycznie on zakwasi wodę, co może też ryby trochę wyglebnąć. Czym w ogóle, jak ten kwas wpływa na otoczenie? Udało mi się dostać taką kartę specyfikacji kwasu bursztynowego i wygląda to w ten sposób, że no trochę, trochę jest to niepokojące, bo <laughs> E C pięćdziesiąt, tu chodzi o to, że E C to jest taka miara połowicznego działania, bym powiedziała, tak to chyba można najłatwiej opisać, że coś, co zaczyna działać na określonym poziomie, ale jest to połowa z możliwości, jaką może osiągnąć. Nie wiem, czy to jest klarowne i jasne, ale, ale mniej więcej tak można to sobie wyjaśnić, że już zaczyna działać, ale nie jest to maksymalne, o, maksymalny wpływ, jaki może mieć na otoczenie. Tak? Czyli to jest sto miligramów na litr. I wtedy działa na e, algi. Wtedy działa na glony, jeżeli będziemy mieli sto miligramów na litr. I nie bez przyczyny tutaj mamy sto miligramów kwasu bursztynowego, dlatego właśnie, że siedem gram już jest tą ilością, która będzie wpływała na środowisko wodne. Ale trzeba pamiętać o tym, że to jest sam skład tego bursztynu. To nie jest tak, że to się uwolni natychmiast, bo tak jak już wcześniej mówiłam, on się uwalnia słabo, o ile w ogóle, ale przyjmijmy, że to jest najczarniejszy scenariusz, uwolniło się wszystko, co tylko mogło. No to wtedy jakby przy tych siedmiu gramach mamy sto miligramów. Jest to taki efekt, który już widzimy, ale nie jest to jakaś gdzieś tam tragedia, nie? I teraz przy E C pięćdziesiąt to jest działanie też tego połowi-, połowiczne działanie na dafni, ale L C to już jest grubo, bo to jest działanie letalne. Działanie letalne to znaczy, że po prostu coś zdechło. Niestety, zakończyło swój żywot i to jest też sto miligramów na litr. I to jest bardzo mało, więc ja bym powiedziała, że wpływ tego samego kwasu bursztynowego jest ogromny na ryby. Naprawdę jest bardzo duży. Porównując do innych substancji, no to bym powiedziała, że sto miligramów na litr to już jest jakiś tam konkret, nie? E, także mm, to jest dość ważna sprawa, mm, że jeżeli wkładamy ileś tam gram, to wiemy, czy będzie to jakby koniec dla ryb, jakby tam wszystko się popsuło, czy, czy, czy może to im w jakiś tam sposób zaszkodzić, nawet jeżeli uwolniłoby się wszystko. Ale żeby nie było tak łatwo, to pewien Rosjanin, chyba Rosjanka, ale nie wiem, nie wiadomo czy Rosjanka, ale bynajmniej patent oznaczony R U, czyli prawdopodobnie gdzieś Rosja. Został zarejestrowany patent na to, żeby stworzyć taki środek leczniczy dla ryb, który działałby bakteriobójczo i właśnie zapotrzeb- wyrówna zapotrzebowanie na substancje bioaktywne, zapobiega witaminozie, generalnie taki suplement diety <laughs> dla ryb. I on ma kwas bursztynowy. On ma kwas bursztynowy, bo faktycznie kwas bursztynowy ma takie działanie. On faktycznie um, y, działałby w ten podany sposób i to jest dobry pomysł. Tylko problem polega na tym, że um, on jest tu odpowiednio dozowany. Um, niestety bardzo często w stosowaniu wielu rzeczy w akwarium Ogromną, zresztą nie tyle, nie tylko w akwarium, generalnie tak jest, że tu nie o to chodzi, czy coś jest toksyczne, czy nie jest toksyczne, czy coś jest szkodliwe, czy nieszkodliwe. Wiele zależy od stężenia. Jeżeli damy za duże stężenie soli do wody, to ryby zdechną. Jeżeli skopiemy na przykład podawanie karbo, to też ryby zdechną. Także wiele zależy od tego, jakie zastosujemy stężenie. I tak samo jest w tym przypadku. Jeżeli to stężenie będzie odpowiednie, to możemy stosować ten kwas bursztynowy i rybom nic nie będzie, wręcz odwrotnie. Będzie to miało bardzo dobry wpływ na ich zdrowie, ale właśnie trzeba wiedzieć dokładnie, jaką ilość podajemy. W przypadku, gdy nie wiemy, jak on zareaguje z wodą, ile się go rozpuści i czy w ogóle się rozleci, czy się nie rozleci, no to nie możemy przyjąć, że osiągnie jakieś tam działanie, no bo po prostu tak naprawdę nie mamy do tego danych. Także to są informacje, które udało mi się znaleźć, na pewno jest ich zdecydowanie więcej, ale jakby jeszcze w niecałych dwudziestu czterech godzinach się zmieściłam z odpowiedzią. Także mam nadzieję, że to jakoś pomoże. Czy ja bym dała bursztyn do akwarium? Nie wiem. <laughs> Znając mnie, to pewnie bym spróbowała. <laughs> Ale sama nie wiem. To jest właśnie, dlatego uważam ten temat za mega, mega ciekawy, bo z jednej strony chciałabym wierzyć w to, że tam w ogóle nic się nie zadzieje, ten bursztyn może sobie tam leżeć do, do nie, w nieskończoność i tam się nic nie zadzieje, ale gdzieś tam jednak jest ta obawa, że może się wydarzyć coś w tej wodzie, na przykład nie wiadomo, jak ten bursztyn zareaguje z preparatami na glony, albo nie wiadomo, jak zareaguje z jakimiś nawozami, nie wiemy tego, więc jednak chyba dla bezpieczeństwa lepiej nie dawać, bo to może być taka tykająca bomba, że będzie dobrze, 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 ale w jakimś momencie coś się posypie i nie będzie wiadomo od czego. I tak naprawdę nie da się tego stwierdzić, bo zmiennych jest tyle w akwarium, że no pytanie, nie? Co, co, co mogło wpłynąć, czy w ogóle coś mogło wpłynąć, może zakwaszenie gdzieś tam wody też wpływać na to, a ono może być różne w zależności na przykład od czystości, od ilości detrytusu i tym podobnych rzeczy, także zawsze należy zachowywać ostrożność z rzeczami, które mają, które jakby mają budowę organiczną, które mają charakter organiczny, bo ich działanie na środowisko jest zdecydowanie bardziej skomplikowane niż tych mineralnych. Jeżeli Ale to chciałam okrut, okrut, okrutnie ująć, <laughs> jeżeli to są ryby, na których nam zależy, to nie należy kombinować. Ale nie, ja powiedziałabym, że nie należy kombinować. Jakby są takie kuleczki, takie, takie mm, szklane i one też wyglądają jak bursztyn. To chyba to będzie lepsze niż sam bursztyn w sobie. Także dzięki, dzięki ogromne za pytanie. To jest dużo wiedzy bardzo ciekawej, którą udało mi się nabyć. Jakby co, to polecam, polecam, żeby zadawać pytania. Spróbujemy się czegoś dowiedzieć. Ja dzisiaj rano tego wszystkiego nie wiedziałam, ale tyle, o ile udało mi się to do, do, do tej godziny ogarnąć. To dzięki jeszcze raz za pytanie. To hej.